Dzień dobry Państwu. Ja dzisiaj tak nie bez powodu w czapeczce Dacia Autofus Group. Słuchajcie, chciałem zapowiedzieć live'a, live'a, który odbędzie się w najbliższą sobotę o godzinie trzynastej albo z delikatnym poślizgiem, tam powiedzmy dwa do, dwie do pięciu minut na naszym kanale.
Hmm.
I ten live będzie prowadzony z salonu Dacia Autofus Group w Białymstoku, dlatego ta czapeczka.
Chodź się karnąć.
I słuchajcie, live ten będzie dotyczył hybryd, Dusterów w wersjach hybrydowych. I ja jakby no, na tym live'ie, że tak powiem, będę tylko słupem. Rozpocznę tego live'a, głos oddam dla Adriana z salonu Autofus i dla Marcina A K A rozpierniczeni kropka P L, który jest, proszę Państwa, posiadaczem hybrydy od ponad pół roku. I robimy to po to, żebyście mogli na przykład dowiedzieć się więcej o hybrydach, o tym, czy użytkownik, który ma ten samochód, jest zadowolony i tak dalej, o tym, jakie są na przykład korzyści płynące z posiadania hybrydy, także będziecie mogli zadać pytania.
Zgadza się. Nie wiem jak wy, ale ja czuję się zaproszony. Sobota, godzina trzynasta. Kanał Chodź się karnąć. To będzie live bezpośrednio z Dacia Autofus Group w Białymstoku. Do zobaczenia.